Witam serdecznie. Kolej, robię kolejny filmik z serii Pomoc. Ten tym razem chodzi o program AnyDesk. Niektórzy mają problemy z jego pobraniem, więc postanowiłem, że sobie poprowadzę krok po kroku, jak to zrobić. Odpalamy sobie naszą przeglądarkę i robimy taki myk. Wpisujemy sobie dobre programy, albo no, możemy na przykład wpisać AnyDesk, tak? Wpisujemy i zobaczcie, pokazało nam się w wyszukiwarce AnyDesk, tak? Wchodzimy i teraz taka zasada. Tutaj asystent pobierania, widzisz, ma, macie napisane przy pobierz program przy pomocy asystenta pobierania. Tego nie polecam pobierać, bo nie wiadomo, co tam nam asystent pobierze. Tu mamy linki do programu bezpośrednie. Proszę nacisnąć, tak? Proszę bardzo, AnyDesk nam się pobierze. Klikamy folder programu. I teraz taka zasada dla posiadaczy Windows osiem i wyżej. Najprościej zalecam y, uruchomić AnyDeska prawym przyciskiem myszy i wybranie opcji uruchom jako administrator. Tak? Naciskamy. Ja akurat posiadam u siebie zainstalowanego, więc mi wyskoczyła aktualizacja. Yy, normalnie tego komunikatu nie będzie, yy, więc on się uruchomi i pokazać się powinien numer. Także to wszystko. Myślę, jeśli pomogłem, to proszę łapka w górę. Jeśli nie, proszę o stosowny komentarz i co poradzić. Dziękuję. Cześć.